Nie mogę nie zacząć od, od stroju, bo, bo zapytałem, czy jest stylista, ale powiedziałeś, że nie, także no jest klasa.
A, dziękuję. Tak, jakoś sam tak wpadłem na taki pomysł, że tak się e, ubiorę. W sumie nawet takie nawiązanie chyba do e, tego, do walk na gołe pięści, prawda, tak kiedyś te pojedynki się odbywały, to chyba taka też taka stylizacja była, że kaszkiecik, prawda, szeleczki, taki ubiór, e, pięściarze, no to takie czasy były wtedy, więc takie nawiązanie chyba tutaj pasuje.
Powrót do korzeni. Tak, Miała być walka na tej gali, nie będzie, ale na następnej już możemy się spodziewać finału.
No tak, no bardzo miło, że w ogóle się zgodzili organizatorzy przesunąć e, ten finał, e, zanim w ogóle wiedzieliśmy, że tam jest faktycznie kontuzja, rezonans był zrobiony, e, no to już było potwierdzenie, rezonans był już na pewno takim potwierdzeniem, że na pewno to było słuszne, że jest tam kontuzja. E, no i co, no w takim razie będę miał więcej czasu na regenerację przede wszystkim, na odpoczynek, na rekonwalescencję, a później dopiero zaczniemy takie właściwe przygotowania. Są jakieś biegi, jest jakaś siła teraz, ale więcej skupiam się na pracy, e, żeby potem wiadomo przygotować się, móc mieć finanse też takie na przygotowania czysto.
Ale ta analiza pojedynków rywala też już jest możliwa, bo, bo tych parę walk stoczył już na Gromdzie, więc jest materiał do wglądu.
Tak, są walki z Gromdu do wglądu. Nie ukrywam, że ona będzie zawalczył za dwa tygodnie w boksie, ale to mi za wiele nie da, ponieważ to, kto tak jakby siedzi w sztukach walki, ten wie, że to się w ogóle, nie, no nie w ogóle, ale praktycznie nie przekłada boks klasyczny, taki e, zawodowy na e, walki na gołe pięści. Tu jest całkiem inna taktyka, inaczej się całkiem walczy. Może stąd też e, to, że w boksie zawodowym też e, gdzieś tam wyżej tak nie zachodzę, a w Gromdzie na razie jestem pierwszy w rankingu, idzie dobrze w miarę.
Właśnie, pierwszy w rankingu, a czujesz się już taką największą gwiazdą Gromdy?
Nie, to w ogóle się nie czuję gwiazdą, wracam do domu, o, <laughs> normalny jestem człowiekiem, opierdziel od żony dostaję, <laughs> muszę chodzić pod pantofle, myć naczynia. Nie, no wiadomo, żartuję, ale e, nie, tak na co dzień ja w ogóle tak jakoś nigdy to tak nie czułem. Po prostu wracam od razu do domu na drugi dzień, trzeci, e, wiadomo, tam gdzieś czytam komentarze, to jest mi miło, a czasami tak jak czytam, to w ogóle sobie tak nie zdaję sprawy, bo to do mnie było, czy o mnie, czytam te komentarze z Gromdy, to po prostu czytam je, ale tak dopiero po chwili mi dociera, że o, ktoś tam pisze, chłopie, coś tam, dobrze, super, a że o, przecież to o mnie jest, nie? Nie, tak nie patrzę na to. E, mam też dużo spraw życia osobistego, firmę, po, drugą podfirmę, coś tam robię, e, staram się rozwijać, e, mam dziecko, żonę, wiadomo, dziecko, rodzinę, mm, więc jest na czym się skupiać poza Gromdą. Tu jestem zadyma, tu jestem ja, tu, e, czy tu jestem właśnie jako zawodnik, tu walczę, tu zajmuję się tym, ale jak wracam to do domu, to jednak tam się zajmuję nieraz czymś innym. Gdy wrócę do treningów, na treningach też będę zadyma, ale będę wracał do domu czy do firmy, no znowu będę musiał się zajmować tym, myśleć tylko o tym. Niestety nie jestem w stanie w stu procentach poświęcić się tak myślami, tylko na jednym skupić.
Jasne. Wiele tych zadań przed chwilą nawet studio prowadziłeś.
No, nawet dzisiaj się odnalazłem w roli komentatora, zostałem zaproszony, słyszę, że nawet całkiem dobrze mi idzie, no fajnie słyszeć, zawsze lubiłem dużo gadać, dużo mówię, ale kiedyś chyba więcej jakoś tak się e, przed tym blokowałem, Teraz, a teraz po prostu jest mi to obojętne wszystko, nie wiem, będą hejtować, jest mi to jedno, e, obojętne wszystko.
Jak się podoba dzisiejsza gala?
No, bardzo duży poziom. Równi zawodnicy przede wszystkim, jeśli chodzi o w miarę właśnie poziom. Duże też niewiadome. Choć właśnie Bubu dla mnie tutaj nie wiedziałem, co pokaże, a jednak wagowo największy, no i też słyszałem tam różne rzeczy ten o, o jego przyszłości e, i że też jakiś walczył. Mm, no ale jednak pięściarze chyba pokazują e, największą klasę Gleba, prawda, tak, na jego stawiam cały turniej, od początku stawiałem. Stawiałem kiedyś też na Wasyla na początku, że wygra, wygrał. Stawiałem na Glebę, no to Tołkaczewski e, e, ma tam sto pięćdziesiąt walk amatorskich, siedem tylko porażek, a mistrz Polski, prawda, ma tam juniorów czy młodzieżowy nawet. Co prawda przerwa od dwa tysiące trzynastego roku, ale potem go zobaczyłem, jak walczy, umiał się odchylić, umiał wciągnąć przeciwnika, widzi walkę, nie podnosi jakoś tam, znaczy nie obniża głowy jakoś, żeby tak, no, że się boi, nie bije na ślepo. No może dla mnie faworyt, nie?
Czy przewidujesz zwycięzców, czyli powinni się wszyscy do ciebie zgłaszać, bo jak e, kupony stawiają?
No nie, no tak nie, nie <laughs> przewidywałem też, że ja wygram, ale <laughs> tutaj nie wiadomo, nie byłem obiektywny. Eee, no wiadomo, wierzyłem w to, że wygram, no trzeba byłoby takim nastawieniem wchodzić, no ale wiadomo, różnie mogło być. Wielkie hopy, ja malutki, taki, może wielki sercem. Eee, no z Wasylem czułem, że wygram. Z Don Diego tak nie do końca, nie byłem tak przekonany, chyba tam bardziej wszyscy stawiali na, e, wiadomo, na Ziół, Ziół, Ziółkowskiej, prawda, tam tak Ziółkowskim walczył, ale mm, no wiadomo, to jest e, Gromda. Jak byłem nauczony, że tak Don Diego wygrał jakimś tam ciosem e, i który rozciął, prawda, tam łuk e, przeciwnikowi jego, to tak samo wierzyłem, że wychodzę do, do finału, już byłem rozbity, zmęczony, że coś tam się stanie, jakiś tam coś, trafię jakimś ciosem i też tak wygram i tak się stało, faktycznie kontuzja przeciwnika. Tutaj trzeba właśnie być nastawionym po prostu na, na to, że do końca trzeba walczyć, że różnie wszystko się może odbywać.
Jasne. Dobra, nie zatrzymuję, bo przed nami finał, który już zdążyłeś, e, prawda, obstawić.
No idę, zobaczymy, no i idę komentować też. Dziękuję.
Dzięki wielkie.
Jasne, dziękuję również.
Gromda. Krwawy piątek już siódmego maja. Kup pay-per-view na gromda kropka T V.